Mecenas Poët? Lidia Poët. Sąd podtrzymuje wyrok przeciwko pannie Poët oraz decyzję o wykluczeniu jej z izby adwokackiej. Za bycie kobietą.
Radiata dall'albo degli avvocati perché è femmina. Stai diventando famosa?
Jest ciocia sławna, chyba zniesławiona.
Ma famigerata più che altro.
Nie możesz bronić klientów. Wiem.
Per questo ti sto proponendo di farti da assistente.
Dlatego będę twoją asystentką w życiu.
Le femmine non devono occuparsi di questioni di avvocatura.
Sąd to nie miejsce dla kobiet.
Poi del resto anche nostro padre lo diceva sempre.
Ojciec mówił to samo. Nie wspominaj o nim.
Papà, non me lo devi nominare.
Kim panienka jest?
Lidia, la figlia di quello lì.
Jego córką. Szalona siostra.
Ah.
Przyjęłaś za mnie sprawę? Nie mogłam czekać.
Non c'era tempo di aspettare. Ognuno di noi lascia delle tracce.
Każdy zostawia ślady.
Ho trovato nella stanza segreta di papà.
Znalazłam w pokoju papy. Popełniamy błąd. Mogłaś zwlekać dłużej. Sama kazałaś.
Chi è quel bellissimo uomo che ti sta salutando?
Co to za przystojny kawaler? Porywam ją.
Il tuo amico lo sa che ti stai innamorando di un altro o no?
Wie, że zakochujesz się w innym? Płyń do Ameryki. Tam będziesz wolna. Jesteś taka uparta. Nie usiedzisz w miejscu.
Io non voglio mai più sentirmi sbagliata in vita mia.
Już nigdy nie chcę się tak czuć.
Fermati! Possiamo fidare?
Możemy panience ufać? Nie macie wyjścia.
Non avete scelta.